Zainteresowanie technologią, że powiem, jesteśmy na Śląsku niedawno i, że powiem, jesteśmy, że powiem, zauroczeni, że powiem, tyle, ile tu się, że powiem, powstało fajnych rzeczy, które ludzie próbują ogarnąć i uruchomić. Więc no, szok, pozytywny oczywiście.
Myślę, że bardzo się cieszę, szczególnie, że zachowany jest i dystans, i w warunkach jest to bezpiecznych tak naprawdę.
Bo już mam dość siedzenia w domu i chcę dzieciom pokazać coś innego niż siebie i telewizor i laptop.
Ja jestem bardzo szczęśliwy, bo już od wczoraj mamy dwie grupy takie powyżej 20 osób. Jestem bardzo zadowolony, że wśród tych grup jest dużo ludzi młodych. A więc o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że jest zapotrzebowanie na tego rodzaju rzeczy, tak? Że te technologie, które były w początkach XX wieku, są tym ludziom no tak jakby znajome, tak? Oni tylko przychodzą po to, żeby zobaczyć, na czym to zostało produkowane, tak? Jak to wygląda w tej chwili, bo można powiedzieć, że nie wszystkie muzea miały takie szczęście jak w Walcownia Cynku, żeby z tego, co było, dzisiaj móc pokazać mini ciąg technologiczny, a więc maszynę, walcarkę elektryczną, która jest uruchomiona, nożyce krążkowe, które są uruchomione i jeszcze mamy na celu tam różne inne rzeczy, które no, ukrzyżowała nam pandemia.